tego pokolenia, które jest teraz piłkarzy, jest to, gdzie idą, do jakiego klubu, do jakiej atmosfery, na jaki stadion?
Może to zabrzmi troszkę brutalnie z mojej strony, ale wydaje mi się, że nie ma to znaczenia. Oczywiście piłkarze patrzą na poziom rozgrywkowy, w którym dany klub występuje, ale tak naprawdę wszyscy patrzą na wynagrodzenia. Jakby świat się bardzo zmaterializował i nie dorabiałbym tutaj ideologii, że na Widzewie puścimy zawodnikowi filmik, jaka tu jest fajna atmosfera i jak kibice się interesują. No bo zaraz Legia puści taki filmik, Lech puści, Pogoń puści, Górnik Zabrze puści, wszyscy puszczają. Teraz w Polsce są wspaniałe nowe stadiony. Aż żałuję, że za moich czasów takich, takich nie było. I tak naprawdę to tylko to całowanie herbu, te filmy reklamowe po przyjściu piłkarza, no to jakby były dowody, że piłkarze w jednym okienku całowali jeden herb, a w drugim okienku już całowali następny herb. Ja jakby tutaj miarą jakby przywiązania piłkarza do klubu jest to,